Walkę w ringu prowadzi Monika Antonik. Obie zawodniczki są rówieśniczkami, mają po 27 lat. Justyna Sroczyńska trenuje boks od 2001 roku. Jej przeciwniczka zaczęła przygodę z pięściarstwem 2 lata później, w 2003 roku. Zawodniczka Energetyki Lubin ma na swoim koncie stoczonych 59 walk. Z kolei Kasia Cichosz, reprezentantka Hetmana Białystok, boksowała dotychczas 69 razy. Ring wolny, runda pierwsza. Koniec pierwszej rundy, drugi pojedynek półfinałowy w Do 75 kg walczą Justyna Sroczyńska, Energetyka Lublin i Katarzyna Cichosz, Białystok.
Koniec pierwszej rundy, drugi pojedynek półfinałowy w
Przed nami jeszcze tylko dwie walki w kategorii plus 81 kg. Najpierw zobaczymy w ringu Sylwię Kusiak ze Skorpionu Szczecin i Magdalenę Flak z TSB Tarnów. I w ostatniej walce drugiej serii półfinałowej, walka numer 10, Natalia Stasiewicz, Boxing Sokółka, zaboksuje z Marleną Gawrońską ze Stelli Gniezno. Ring wolny, runda druga.
Koniec drugiej rundy, drugiego półfinału kategorii do 75 kg walczą Justyna Sroczyńska, Energetyka Lubin i Katarzyna Cichosz, Hetman Białystok. Sponsorami 13. Mistrzostw Polski seniorek w boksie i patronami medialnymi są Oddział Telewizji Polskiej w Lublinie i TVL Lublin, Dziennik Wschodni, Kurier Lubelski, Nowy Tydzień w Lublinie, Radio Lublin, MPK Lublin, ZTM, firma Ryjek, Kartonex, Olimp, Trofea Sportowe, KEFT, Netgraf, Fundacja Rozwoju Sportu, Boxer.org oraz Klub Sportowy Paco. Na witrynie klubowej, internetowej Paco możecie Państwo oglądać wszystkie walki 13. Mistrzostw Polski seniorek w boksie. Na stronie Paco także ring wolny, runda trzecia.
To później sobie wezmę na końcu, dobra?
Koniec trzeciej rundy drugiego pojedynku półfinałowego w kategorii do 75 kg, a do kolejnej walki będzie to pierwszy pojedynek półfinałowy w wadze plus 81 kg. Przygotują się Sylwia Kusiak, Skorpion Szczecin i Magdalena Flak, TSB Tarnów. Walkę w ringu prowadzić będzie Karolina Bagnowska, punktować będą Cecylia Pudlicka, a także Ewa Walczak i Jacek Konował, sędziowie czasowi Monika Antonik i Tomasz Majcher. W finale kategorii do 75 kg jest już Lidia Fidura. Kto będzie drugą finalistką? Przekonamy się za chwilę. Ring wolny, runda czwarta.
Koniec czwartej rundy i koniec drugiego pojedynku półfinałowego w kategorii do 75 kg. Oglądaliśmy w ringu Justynę Sroczyńską, Energetyka Lubin i Katarzynę Cichosz, Hetman Białystok. Za chwilę przekonamy się, która z zawodniczek wygrała walkę półfinałową i jutro w finale zmierzy się z Lidią Fidurą z Carbo Gliwice. A przypomnę, Lidka Fidura broni w Lublinie tytułu Mistrzyni Polski. Dla tej zawodniczki, która przegrała tę półfinałową walkę, oczywiście medal brązowy. Ona do domu z Lublina wróci z krążkiem z brązu. Czekamy na karty punktowe. Za chwilę przekonamy się, czy Justyna Sroczyńska, czy też może Katarzyna Cichosz zaboksuje w jutrzejszym finale. Finały jutro już od godziny 10. Dzisiejsze walki półfinałowe, które toczone były przed południem, można obejrzeć już na stronie internetowej www.paco.pl. Tam znajdą się też wkrótce te pojedynki drugiej serii półfinałowej. Wszystkie walki 13. Mistrzostw Polski Seniorek tylko na stronie internetowej paco.pl. A przed nami już werdykt drugiego starcia półfinałowego w kategorii do 75 kg. Drugą walkę półfinałową w kategorii do 75 kg stosunkiem 2-1 wygrała Katarzyna Cichosz, Hetman Białystok. I punktacja sędziów.
9-9 przy wskazaniu, tak trzeba powiedzieć, tak?
Małgorzata Kiner 9-9 przy wskazaniu dla Justyny Sroczyńskiej. Maria Bartkowiak 18-11 dla Kasi Cichosz i 20 do